Dzień dobry moi kochani, witam Was na moim kanale. Witam Was oczywiście w kolejnym dniu. Ja z samochodu, bo jadę po Oliwerka do szkoły, ale już widzieliście, jak byłam z koleżanką wcześniej się przejść na spacerze i zrywałyśmy łubiny. Także jak Wam nieraz robiłam wideo, to widzieliście na pewno, że koło pociągu, tam gdzie przechodziłam, takie jakby na dół doliny takie są. Kiedyś, nie wiem, czy Wam wspominałam, że tam jest dużo łubinów latem. No i właśnie już są. Już właśnie tak mocno rozkwitły, że już niestety będą przykwitać co niektóre. Zerwałyśmy sobie po bukiecie i mam już w wazonie i jak to kwiat cieszy w domu, to jest takie miłe. Także nie wiem, czy ktoś z Was ma łubiny w swoich ogrodach, na działkach. Jeżeli tak, to który kolor najbardziej lubicie? Bo ja się zdziwiłam, że są też białe. Nigdy białych wcześniej chyba nie zrywałam, nie widziałam. I byłam ciekawa zapachu i mi się chyba najbardziej podoba ten fioletowy, bo tak lekko jakby cytrynowo pachnie, coś takiego. Różowe moim zdaniem są bardzo ładne, ale nie pachną ładnie. To chyba ten albo różowe cytrynowe pachną, już teraz nie wiem. U nas tak, no nie tak dawno, widzę, że teraz tam, gdzie jadę, to jest mocno ciemno, czyli w deszcz wjedziemy. W mojej miejscowości, gdzie ja mieszkam, to tak zaczął padać grad, tak nagle, wiecie, tak od razu. <laughs> I wtedy przestał ten grad padać, zmieniło się w takie wielkie takie krople deszczu, także się bałam, że moje te malutkie takie te planty ogórków, że się połamią. Zasadziłam wczoraj dwie planty nowe do tego mojego ogrodnika, do mojego warzywnika. I wiecie co? Po godzinie już był zjedzona planta przez ptaka. Także, a mało tego, jeszcze miałam przykryte takim foliowym workiem. Jak jest ten mój warzywnik, taki ten skrzynka kwadratowa, to położyłam na tych czterech rogach kamienie, które cała ta skrzynka była przykryta takim przezroczystym workiem, żeby przez noc ogórki nie zmarzły, bo u nas mimo, że jest ciepło, to jednak te noce są nie tak jak w Polsce cieplutkie, tylko chłodne i wtedy te ogórki taką robią, taką mają chorobę, że się takie, wiecie, listki robią żółte i zanim one odbiją znowu, no to sierpień przyjdzie, a w sierpniu już u nas jest w sumie zimno i już nie ma co Już nie, no nie uratuję już. Nieraz próbowałam. Także muszę o nie bardzo dbać. No ale jak tu dbać, jak ptaki, jak mi wyrywają. Tak jak mówię, ten worek przykryłam workiem i wiecie, że ten ptak pod worek chyba wszedł i wziął jedną tą sadzonkę. Paskudne te ptaki, żebym wiedziała jeszcze, jakie to są, ale mi się wydaje, że to są to takie czarne, takie gapy, coś takiego. Czy wrony, takie, tak kra, kra, tak mówią. Paskudne są te ptaki, bo one zawsze mi zjadały wszystko z warzywnika. Zawsze, przezawsze. Gliny. No, 9 czerwca jesteśmy zaproszeni do mojego chrześniaka Patryczka na urodzinki. Na urodzinki. Boże, jak ten czas leci. On teraz kończy ile? 7 lat. No i nie chcę chyba prezentu, tylko chcę pieniążki. Ale w sumie moi chłopcy chyba też już tak 6-7 lat zaczynali, że już bardziej pieniążki ich interesowały niż prezent. Już w tym wieku chyba dzieci się tymi Lego nie bawią, a jak już to może chcą dostać pieniążki i może kupić jakieś, nie wiem, albo taką wielką pakę Lego. Takie są też droższe. Albo po prostu, no nie wiem, ale mi się wydaje, moi chłopcy też szybko przestali się bawić. Albo my za wcześnie im kupywaliśmy, nie wiem, nie wiem. W każdym bądź razie czas leci szybko. <clears throat> Jest godzina 35, a 40 mam być w szkole, czyli tak za jakieś 5 minut będę tam. Ta szkoła jest już od tej chwili, gdzie jestem, to jest tak bliziutko, ale jest tyle pasów, nie pasów, a tych świateł. Także włosy mi czuję, że mnie wszystko swędzi, bo ja się kremuję tym kremem z filtrem i on jest taki, nie wiem, włosy mi spadają i tak mnie to wszystko swędzi. Zawsze tak jest co lato. Jest strasznie duszno u nas i ciepło. Widzę, że ludzie chodzą, mają krótkie rękawki, ale mają też czaki ubrane, bo jak lunie, no to koniec. A jutro w sumie to ma padać cały dzień. Ale tak porządnie ma padać. No i cały czas grzmi, niby ta burza się ma Nie wiem, kiedy zacznie być burza, a może nie będzie. I tak wiecie, i tak jest duszno i tak ciężko się oddycha. A dzisiaj na obiad robię lasagne, czyli jak włączę piekarnik, zanim tylko pół godziny zajmuje upieczenie lasagne, ale mimo wszystko będzie tak. Babka idzie normalnie mi na światła, no pogięło ją. Wystraszyłam się. A u nas jeszcze wywietrznik nie działa, no bo jest popsuty. Nie wiem, czy wam mówiłam. Witajcie kochani w kolejnym dniu. Ja zaczęłam robić pizzę, dlatego że u nas jest dzisiaj piątek, a piątek to jest taka tradycja, że się w Danii je, tak wiecie, tak troszeczkę albo McDonalda w piątek, albo pizzę, albo coś zamawiamy. Także dzisiaj ja robię pizzę i Wam pokażę, jak to wygląda, jak mi ciasto fajnie już urosło. Tu mam pierwsze ciasto, patrzcie, w takim tutaj pojemniku, także już nieźle urosło. A tutaj mam, co dopiero rośnie, z tego wiecie co? Ja chyba takie zrobię bułki albo taki chleb, coś takiego, bo to z tego wyjdą 4 pizze, także to pasuje, a to będzie też 400 gram jest, czyli no zrobię coś takiego. Jutro jest weekend, to może wiecie, takie jakieś kanapki takie będziemy robili, takie sandwicze, coś takiego. Tutaj zawsze robię swój własny sos i tu dałam, już Wam pokazuję, gdzie to jest. Aha, tu jest ta przyprawa do pizzy, miks. Także w to wywaliłam i wywaliłam też oregano. A tutaj mam troszeczkę mięska wołowego, które już tak podsmażyłam i ono się dopiecze na pizzy w piekarniku. A tutaj mamy już startą mozzarellę, którą chyba dwie paczki mi nie starczą, bo w jednej jest 200 gram. Mi się wydaje, że jeszcze jedną przyniosę, bo ja zawsze jak jest tania, to kupię więcej i w zamrażalniku leżą, więc przyniosę. I jeszcze mam chorizo w zamrażalniku, to od razu przyniosę. I tu mam te kiełbaski pepperoni. Otworzyłam, żeby się rozmroziły. Ok. I wtedy, nie wiem, cebulę, paprykę może rzucę, zobaczymy. Godzina jest 5, już niedługo. Pokazałam Wam przed chwilą, że robiłam pizzę i muszę wszystko zatrzymać, mimo że ciasto w tym jednym już pojemniku jest takie w sumie dobre, ale Oskar zasnął, przyjechał ze szkoły i zasnął, także pokażę Wam i muszę się usprawiedliwić, bo mówiłam, że ptaki mi jedzą te moje małe sadzonki ogórków i wiecie co? <laughs> Te, jak one się nazywają, te czerwone ślimaki też tam były, już Wam pokazuję. A tu przechodzimy koło naszego tego nowego samochodu. Nim jeździ Kasten. O tak widzicie, tu się ładuje i ładowanie jest w garażu zawieszone tutaj. Także To już wiecie, jaki samochód kupiliśmy. O, zapędziłam się. Patrzcie. Tu przyszedł sobie ślimak. I to była taka krowa ślimak. I tutaj była moja ta, jak to się nazywa? Dynia. Także sobie zjadł. Zobaczcie, jak one jedzą. Zobaczcie, tu tylko zostały te planty, a te dwie są zjedzone. Tutaj w ogóle nic nie ma. Ja tym workiem tutaj sobie przykryłam, jak jest zimno wieczorem, nie? Bo u nas, no, jest zimno. Tak zawsze robię. A tutaj w tych skrzynkach, tu jest dużo plant, które są nowe zasadzone właśnie z tego miejsca, co Wam pokazywałam, z tej doniczki wybieram. I tu one normalnie jedzą. Patrzcie, już jest jeden tutaj. I on jak sobie wejdzie tutaj pod liść, a ja tym workiem tutaj przykryję, no to on sobie tu je. Także 5 nowych plant to zawsze tutaj sadziłam. Także zaraz Wam pokażę, co ja robię. To, co wszyscy, to będzie może bestialskie, ale my mamy już z nimi, tylko jak się tu wprowadziłam problem, czyli 16 lat. Także już Wam pokazuję, co tu robię. W sumie Duńczycy wszyscy tak robią. Biorę sobie taką szpadkę, czy jak to się nazywa? Albo ten patyk też by mógł być, tylko że on mi wtedy spadnie, to ja wolę sobie tą szpadkę wziąć. A to wszystko ja próbuję wyrwać, no ale mniejsza o to. Teraz chodzi mi o tego obrzydłego, bestialskiego. Patrzcie. A tu jest drugi już. Obrzydlistwo. Mogłabym też wziąć kijka jakiegoś sobie nabijać, ale już nie chce mi się. Chcę wam tylko pokazać. I my kupiliśmy, jak byliśmy w Polsce, piwa. Żubr. I one sobie tu pływają w żubrze, bo ten żubr jest już 2 lata, ma już z 2 lata i jest taki nudny do picia, więc topią Duńczycy ślimaki w jakimś tam pojemniku w piwie. Ja też tak robię. Jestem bestialska? Jestem. Ale wiecie co? Dla mnie jest najważniejsze, żebym miała ogórki kiszone dla moich dzieci, bo one uwielbiają. Moi chłopacy to nawet lubią. Moi chłopacy to nawet lubią. <laughs> Tu jest to.
Wodę z ogórków wypić. Ja też tak lubiłam. Także jak człowiek był przeziębiony czy coś, mimo że ja to nie jestem tak chora czy przeziębiona. Mogę być podziębiona troszeczkę, ale zaraz mi mija. Chłopaki też, ale po takiej chorobie, nie? Tak jak byli młodsi. Też rzadko kiedy to się zdarzało, no ale nie oszukujmy się, zdarzało się. To Oliwerek i Oskar lubili sobie wypić wodę z ogórków. I wstawali na nogi. Także dlaczego się dla dzieci nie robi? A w ogóle wam nie pokazałam ten strój, co ja mam ubrany tu. Spróbuję wam pokazać. Do tego są i spodnie, widzicie? I bluzka taka na krótki rękaw. To był mój strój na Oliwerka konfirmację. Przepraszam, że was zasłoniłam, ale sobie nie daję rady tu na dworzu. Obejrzę tutaj jeszcze. O, powiedzcie mi jeszcze jedną sprawę, jak tu jesteśmy. Przez to muszę przejść. Patrzcie. Dlaczego ja wszystkie te już zerwałam, rabarbery? Dlaczego są te liście? Już mam któryś rok z kolei tak. To wyrzucam sobie tam z tyłu, nie? Za garaż. Nie wiem, dlaczego się tak dzieje. Jest mi bardzo przykro z tego powodu. Jeżeli ktoś zna odpowiedź, to powiedzcie, bo ja naprawdę nie wiem. Tutaj próbuję sobie trochę wypielić, żeby od tych ślimorów trochę się uwolnić. Tutaj rośnie, widzicie to i co tak tu kuje. I to jest coś, co jak tu przyjechałam, jak się tu <laughs> przyjechałam, przeprowadziłam. No zobaczcie, obrzydlistwo kolejne człapie się tu, pełznie, a nie człapie. Także szaszłyk. Także to rosło tutaj, tak jak wam teraz tak szybko tak kamerką pokażę, to wszystko, co mam ten ogród tutaj, nie? Kuchenny, to wszystko było to. I pod tym było pełno kamieni, także to był w sumie takie wysokie. No i my to wszystko niby zlikwidowaliśmy i to rośnie. I to mi wyrosło tutaj, bo ja zapomniałam, ja to obcięłam tak trochę nisko przy ziemi, w sumie w ziemi. I mi po prostu to wyrosło, jak położyłam te skrzynie. Zapomniałam o tym, bo tego nie widziałam, nie? Także bardzo, bardzo zdołem to postąpiłam, no ale już trudno. Dobra, idę ślimaka topić. I jeszcze się przejdę. Czy jest ich tych obrzydliwców więcej? Właśnie tu. No. Także widzicie, tak sobie tutaj chodzę i zbieram. Ale ten kij to jest dobry, bo ja tak sobie nabiję, to jak naprawdę szaszłyk. I wiecie co? Tu w tej trawie one też potrafią łazić.
Normalnie łażą tu po trawie. Ale to tak pod wieczór, to tak około 5, 6 się przejdę, 7 to już na pewno. I tak sobie pełzną prosto do tych tutaj. One ich nie lubią, one ich nie jedzą, ale moje ogórki lubią. Także te ogórki powinny być może w innym miejscu. No nie wiem już. Cicho, ja muszę tu się tak trochę skoncentrować. Zobaczcie to, co Oliwerek malował, to jako tako się trzyma. Oblatuje, bo oblatuje, ale jest ok. I moje pingwinki malutkie. I moja hortensja, które dostawałam hortensję w sumie co roku od chłopców na Dzień Matki. A tu zobaczcie, to wszystko uschło mi. Także nie wiem czemu. Teraz sąsiadów widać tutaj, co mnie to nie zadowala. I moje wielkie kwiaty. Zobaczcie, jakie one są wielkie. Jak wam pokażę dłoń od mojej ręki, no to zobaczcie, on jest taki duży, jak moja dłoń. Śliczny. Widzę, że tu mam 3 takie asy. Pięknie. A gdzie jest w ogóle, gdzie on rośnie? Ej, to jest tylko to? Patrzcie, z tego sucholca to rośnie. No, bo tu już jest róża. A tu znowu jest duży krzaczek, ale to jakoś tak nie idzie mu. Nie wiem, czy to też jakoś zjedzone przez ślimaki, czy co. Tak czy siak to jest ten też niebieskie czy fioletowe i takie mniejsze, ale te to są asy. I takie 3. No i wszystko jest tutaj. Nie wszystko, no ale suche to, czyli to kto wie, co ja mam zrobić. No to trzeba obciąć i jak nisko, bo zobaczcie. No ja tak się nie znam na ogrodzie, ja robię tak po prostu, no to ile bym musiała z tyle obciąć, bo to wszystko jest suche, widzę. To ja nie wiem, skąd rosną te, aha, to odnóżki takie rosną, zobaczcie. A, no to czyli jak ja to wszystko zetnę, to sąsiady mnie będą widzieli, ale tu jest trochę zielonych, to ja nie rozumiem. Od spodu jest suche. Aj, nie wiem, jak to zrobić, nie wiem. Strasznie nie chcę sąsiadów widzieć, bo... O, te róże są piękne. Kto pamięta, jakie nieraz zdjęcia robiłam, takie... Nie, że moi sąsiady nie są okej, ale oni są... No tak się gapią cały czas. A ja lubię tak trochę, wiecie, czy się opalać, czy co, no to nie muszą się gapić, jak się opalam, no nie? Deszcz na mnie pada, ja już jadę do sklepu, żeby zahandlować trochę, zrobić obiad jakiś dzisiaj.
Chciałam Wam powiedzieć, że już jest kolejny dzień, więc będę kończyła tego vloga, bo już jest taki połączony, że już chyba się więcej nie da. Zacznę kręcić nowy film, a ten już kończę. I chciałam Wam powiedzieć, że moja siostrzenica, która była u Oliwerka na konfirmacji, oczywiście u Oskar też była, no ale chciałam tylko powiedzieć, że ona mnie baczliwie ogląda i woła, że ciocia Sylwia, także ja Ciebie, Polciu, bardzo pozdrawiam i też Ci pokiwam, bo ona mi zawsze kiwa. Pa, pa, Polciu, kocham Cię. Pa, pa, dla Was wszystkich i do usłyszenia w kolejnym filmie.